Bo ci katolicy tam z tymi różańcami w ręku, którzy się modlą, którzy bronią Jezusa Chrystusa i Maryi, szczególnie w tym świętym okresie w Adwencie, nie powinni żądać zamykania wystawy. Nie, nie. Oni powinni żądać zamknięcia całego tego burdelu zwanego muzeum. Tego domku na sianie, który dla niepoznaki nazywany jest muzeum. To, co tutaj widzimy, to widzimy przykład przebicia się do sfery publicznej Mordoru radykalnych, opętanych do cna, zdemoralizowanych istot ludzkich. Inaczej tego niestety, przepraszam bardzo, nie można nazwać. Ktoś powie, ale przecież mamy biskupów. Nie wiem, ilu tam stało tych biskupów na filmie. Nie widziałem ich. A kapłan był tam jakiś? No ale możemy powiedzieć, dobra, są biskupi, obronią. Coś powiedzą. Bo przecież jeszcze niedawno usłyszeliśmy, że byli tacy katolicy, którym się ta wystawa podobała. Tak, był taki jeden katolik. Nazywał się Hermann Glettler. Biskup Innsbrucku nie skrytykował tej wystawy publicznie, ale publicznie ją pochwalił. Ten człowiek uznał to za symbol zmagania się Boga w tym zranionym świecie poprzez zieloną żabę na krzyżu, poprzez Matkę Bożą queer i brodatego mężczyznę przebranego za Matkę Bożą i wyśmiewania się z piety. On to nazywa zmaganiem się ze zranionym świecie. Zraniony ma umysł ten człowiek.